Wokół nas żyją ateiści, ludzie niewierzący. Człowiek niewierzący to jest osoba, która nie wierzy w Jezusa Chrystusa. Wierzy może w coś, w kogoś, ale nie w Niego. Tak wygląda życie w centrum Gdańska Wrzeszcza. Niby dom ojców jezuitów, a trudno się skupić. Dookoła stukanie młotkiem, tramwaje, które non-stop przejeżdżają i nieraz pokój się trzęsie. Takie jest życie. Chcielibyśmy skupić się na czymś ważnym, a tu dookoła raz szlifierka, raz młot pneumatyczny, gdzieś tam remontują drogę i w takim galimatiasie, w takim zgiełku trzeba nieraz pochylić się nad sensem życia, nad istotą tego wszystkiego, po co to wszystko się robi, po co ludzie to wszystko remontują, naprawiają, po co się starają, znowu słychać szlifierkę. Takie życie. I my, chrześcijanie, też chcielibyśmy tak sobie spokojnie wierzyć, chodzić do kościoła, żeby nic nam w tym nie przeszkadzało, żeby nikt nie podstawiał nam nóg. Tak się po prostu nie da. Nawet okres wakacji, bo jestem teraz na wakacjach, jest pełen stukotu, wrzasku, jazgotu, przepychania się. I w tym wszystkim trzeba zobaczyć Boga wychylającego się spoza chmur. Ale są też ludzie, którzy w Niego nie wierzą. Którzy nie wierzą w Boga, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa. Po co oni są? Po to, żeby nam przeszkadzać, po to, żeby nam tylko bruździć i źle o nas mówić? Otóż nie. Znalazłem w liście do Rzymian tekst, w którym autor tego listu, Paweł Apostoł, pisze, że poganie, ateiści są nam potrzebni. Posłuchajmy.
Do was, pogan, mówię, będąc apostołem pogan, przez cały czas chlubię się posługiwaniem swoim w nadziei, że może pobudzę do współzawodnictwa swoich rodaków. Paweł rozmawia z poganami, z ludźmi, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa, nie wiadomo w co tam wierzą, w kogo tam wierzą, ale rozmawia z nimi w nadziei, że będą postępowali lepiej niż my chrześcijanie i nas, chrześcijan, zawstydzą. I zmotywowali nas do rywalizacji, bo my rywalizację dobrze znamy. Rywalizujemy ze sobą w różnych dziedzinach już od dzieciństwa. W dorosłym życiu rywalizujemy o lepszą pozycję w pracy, o nagrodę, o wyróżnienie. Chcemy być bogatsi od innych, szczęśliwsi, piękniejsi, bardziej cenieni. Natomiast ateiści i ludzie niewierzący mogą nas czasem mobilizować do tego, byśmy rywalizowali z nimi w czynieniu dobra, w dobrych uczynkach. W Ewangelii według Mateusza w 15 rozdziale jest opisana taka historia pewnej osoby niewierzącej w Jezusa Chrystusa, która zawstydza nawet apostołów. Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona, przypadłszy mu do nóg, prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej pory jej córka była zdrowa. Pan Jezus nie jeden raz mówi o tym, że znalazł wiarę większą niż w Izraelu, że znalazł w ludziach większą wiarę i większą determinację do czynienia dobra niż u ludzi, którzy za nim szli, którzy wyznawali wiarę w jednego Boga i którzy zapewniali Go, że wierzą w Niego.
Czasem wierzyli tylko ustami, wierzyli tylko umysłem, wierzyli może nawet sercem, ale dłonie mieli w kieszeni. Aby nas zmobilizowali do dobrych uczynków. Kobieta kananejska, która zawstydza być może nawet Jezusa i przekonuje go, że warto. Ateiści na świecie są nam bardzo potrzebni. Ludzie trzymający się z dala od Kościoła są bardzo ważni. Przyglądajmy się ich życiu, a jeśli zobaczymy coś dobrego, to starajmy się być jeszcze lepsi. Niech oni nas wzbudzają do współzawodnictwa, do rywalizacji w dobrym.